Dzisiaj porozmawiamy sobie o filmie Music, filmie, który stworzyła Sia. Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj.
Jak zwykle Natalia, cześć.
Tak jak wspominałem wcześniej, dzisiaj przychodzimy do Was przedpremierowo z recenzją filmu Music, który będzie mieć premierę w piątek.
dwunastego lutego będziecie go mogli wypożyczyć na różnych platformach V O D.
Tak. A my przechodzimy do tematu, bo temat jest ciężki, temat jest skomplikowany, ale myślę, że warty omówienia. Więc Natalia, co jakby zacznijmy sobie może od backgroundu tego filmu, dlaczego on w ogóle powstał.
Za film, tak jak Jacek wspominał wcześniej, odpowiedzialna jest Sia. W scenariuszu także pomagał jej pan, który jest autorem książek dla dzieci, Dallas Clayton. Właściwie to on jest ilustratorem mhm. książek dla dzieci i w sumie jego ilustracje możecie, nawet postacie z tych ilustracji są widoczne w filmie, więc to jest taka ciekawostka. A choreografią zajął się pan, który się nazywa Heffington.
A z tego co czytałem, ten film przebył drogę od bycia po prostu zwykłym fabularnym dramatem po taką dziwną hybrydę dramatu i musicalu, którą dostaliśmy jako efekt końcowy.
I tutaj pojawiają się kontrowersje, ponieważ jedną z głównych postaci gra ulubiona tancerka Sii, czyli Maddie Ziegler. Gra ona tutaj postać ze spektrum autyzmu. I tutaj jeszcze przed samym, jakby gdy wyszły informacje o filmie, ludzie zarzucili reżyserce, że mogła po prostu wybrać aktorkę ze spektrum autyzmu.
Tak. Tak, żeby była lepsza reprezentacja jakby.
Tak, i tutaj Sia skłamała, ponieważ powiedziała, że y, był taki casting, ale ona nie potrafiła współpracować z taką osobą na planie, dlatego to zmieniła. A potem okazało się, że jednak parę lat wcześniej ten film został napisany dokładnie pod rolę Maddie. Więc tutaj mamy jedną z pierwszych kontrowersji, która wyszła.
Ja rozumiem, że ten film i jego pewna wizja artystyczna zakładała to, że no, mamy tutaj tą mieszankę tej fabuły, gdzie no Maddie, zaraz sobie powiemy zresztą jak ona zagrała tę rolę, miała dosyć duże wyzwanie z postacią Music do zagrania, ale mamy też te wstawki musicalowe, te wstawki muzyczne, gdzie rozumiem, że osoba z zaburzeniami miałaby trudności z zagraniem tego. Zresztą ten film, mam wrażenie, że bardzo szybko się zdezaktualizował. On powstał kilka lat temu. Mam wrażenie, że w ciągu tych kilku lat w ogóle zmieniła się wrażliwość, nie wiem, taka społeczna?
Tak, tak. I zmieniły się też techniki, ponieważ w tym filmie są pokaza- pokazane techniki za, z radzeniem sobie z osobami, które mają zaburzenia, które są już nieaktualne, których od lat się już nie stosuje.
No. Dobrze, ale po kolei, co do fabuły. Protagonistką filmu jest Zu, y, którą gra Kate Hudson, która zmaga się z wieloma problemami, głównie z uzależnieniami, co nie? Jest na zwolnieniu warunkowym, y, świeżo po odwyku.
Ale jednocześnie sama handluje narkotykami, co jest dodatkowy, co jakby no, przysparza dodatkowych problemów. Nie brzmi to dobrze, to się nie może skończyć dobrze.
Nie, aczkolwiek cały czas obserwując tą bohaterkę mamy wrażenie, że pod tą jej fasadą samolubności, gdzie ona, wiesz, ewidentnie jest samolubną osobą, cały czas to pokazuje, łącznie mówiąc z tym, że nie będzie sobie chciała poradzić właśnie z chorą siostrą, którą musi opiekować się po śmierci ich babci.
Tak.
I tutaj ona po prostu od początku jakby daje nam do zrozumienia, że to nie jest jej priorytet.
Ale to nie jest jakby główna postać, na którą powinniśmy zwracać uwagę w tym filmie, bo jednak naszą jakby główną tytułową bohaterką jest Music. Jasne, Kate Hudson musi, jakby postać grana przez Kate Hudson, jej siostra musi się nią opiekować, ale jakby ten film próbuje nam pokazać perspektywę Music i przybliżyć nam to, jak ona widzi świat, jak... Ja, mi się wydaje, że ten film był stworzony z dobrym zamysłem. Ten film był, jakby Sia chciała stworzyć coś dobrego, co by, co by trochę uwidoczniło osoby ze spektrum autyzmu i pokazało ich zmagania i problemy w codziennym świecie.
Tak, bo tutaj mamy coś takiego właśnie, przede wszystkim mamy pokazane, jak wygląda zwyczajny świat, który jest w sumie szary, bury, to są zwyczajni ludzie, może z trochę niezwyczajnymi problemami, a z drugiej strony mamy te przebłyski na teledyski, które są właśnie pokazane jakby tym, co dzieje się w głowie osoby ze spektrum autyzmu. One są w tym momencie bardzo przerysowane yy, i są przestymulowane, tak pokazują, z czym tak naprawdę ta osoba zmaga się nie tylko w życiu codziennym, ale z czym ona zmaga się w głowie, tak jak sobie to wyobraża Sia, tak?
Mhm. Mhm. No tak, wiadomo, to jest pewna wizja artystyczna. Cała fabuła tego filmu w skrócie to, jest, to, to są zmagania Music, Izu i jej, ich sąsiada, który im pomaga, Ebo, którego gra Leslie Odom junior, no, którego znamy chociażby z Hamiltona.
Ebo. Tak. Jej! Z jednej strony mamy zmagania Music, które okej, wydają nam się najtrudniejsze z tego wszystkiego, bo ona musi sobie najbardziej poradzić. Jednak im dłużej patrzymy na ten film, mamy wrażenie, że problemy Zu i problemy Ebo są dużo poważniejsze niż te problemy Music, tak? Oni dużo trudniej radzą sobie z całą tą sytuacją i całym tym światem otaczającym.
Bo widzisz, ty powiedziałeś, że ten świat w filmie jest taki szary i zwykły, ale powiem tak, cały film próbuje być taki bardzo jasny, kolorowy, pokazywać te jaśniejsze strony ludzkie, ale z jego głębi przebijają się ludzkie emocje, ludzkie problemy i to cała ta brutalność świata, ta rzeczywistość.
Znaczy tak, bo mi się przez chwilę wydawało, że to, znaczy ogólnie przez cały film wydawało mi się, że ten film jest taki ciepły, refleksyjny, ale jednak spod spodu, tak jak mówisz, przebija właśnie ten smutek, ten żal, ta cała gorycz, to po prostu cały czas przez to wszystko, przez tą kolorową właśnie ciepłą otoczkę się przebija. I to pozostawia takie dość druzgocące wrażenie na koniec tego filmu tak naprawdę, mimo tego, że mamy dość pozytywne zakończenie.
Tak. Mhm.
No, słodko-gorzkie, bo tutaj nie ma, nie można powiedzieć, że jakiekolwiek zakończenie będzie dobre, tak? Bo o Jezu, tam się, o Jezu, tam się dzieje bardzo dużo złych rzeczy.
No i właśnie o tych złych rzeczach chciałam sobie porozmawiać. Nie masz, Jacku, wrażenia, że właśnie złe rzeczy, które przydarzają się różnym bohaterom, są urwanymi wątkami, że mamy przez to bardzo dużo wątków, które nie zostały do końca rozwiązane, zostały zapoczęte i w którymś momencie się urywają i my nie znamy do końca zakończenia. Jasne, możemy sobie dopowiedzieć, co się stało, ale w filmie to nie jest do końca wyjaśnione.
Ja mam wrażenie, że do tego filmu zostało wrzucone bardzo dużo smutnych, ludzkich problemów i dramatów i dużo różnych wątków, które skaczą między sobą, ale one nie do końca grają ze sobą koniec końców.
Bo w małych właśnie rzutach ten film jest super, ale jak właśnie patrzymy na niego na ogólną całość, jest mocno wybrakowany. Tam brakuje wielu elementów i pozostawia niedosyt. A jeżeli chodzi o teledyski, co o nich myślisz? Co myślisz o teledyskach?
Co do sekwencji muzycznych nie mam żadnych zarzutów, jakby i same piosenki według mnie są jedną, jedną z mocniejszych stron tego filmu. Jakby te teledyski, te wstawki są takie bardzo kolorowe, pastelowe, a trochę abstrakcyjne.
Tak jak teledyski Sii po prostu, bo jej teledyski w większości takie są.
Tak. To, co widzimy i słyszymy, gra nam ze sobą. To jakoś mi pasowało połączenie tej fabuły z tymi teledyskami, więc wiem, że niektórzy mają taki zarzut wobec tego filmu, że to w ogóle nie gra i nie, mi to, mi to akurat pasowało. Mam inne problemy z tym filmem.
Mi, znaczy, wiesz co, powiem ci, że też mi te e, pasowały teledyski, też mi bardzo grały. Właśnie były dość spójne z tym filmem, bo byłam w stanie odczytać w tych teledyskach symbolizm, który nawiązywał do wcześniejszych scen. Ja to widziałam, byłam w stanie to odczuć.
Tak.
Bardzo mi się to podobało.
I wydaje mi się, że gdyby ten film został przygotowany trochę lepiej i naprawdę rzetelnie podejmował problem osób ze spektrum autyzmu, to mógłby być bardziej traktowany mainstreamowo, mógłby być nawet w tym roku, wydaje mi się, kandydatem do Oscarów. No, w tej, w tej chwili mamy jedną nominację do Złotych Globów za ten film, a nawet dwie, bo Kate Hudson zdobyła nominację dla najlepszej aktorki w komedii lub musicalu i ten film dostał nominację do najlepszego filmu w kategorii musical lub komedia, więc
Dlatego ten film jest niejednoznaczny, on jest różnie odbierany przez krytyków, bo przeczytałam całą masę, całą, całą masę krytycznych komentarzy na temat tego filmu, właśnie głównie do tego, jak on radzi sobie właśnie z osobami ze spektrum autyzmu, a z drugiej strony przeczytałam też opinie, które bardzo ten film chwalą i uważają, że jest innowacyjny i że właśnie ten, ta abstrakcja, ten symbolizm w tym filmie podnosi go na po prostu jakiś inny poziom w kinematografii. Bo ja osobiście nie jestem w stanie się zgodzić ani z tą opinią, że to jest jakieś wyjątkowe, wiekopomne dzieło, ani nie jestem w stanie się też z tym zgodzić, że to jest gniot, jak ktoś powiedział, że to jest tak kiepskie jak e, Cats albo The Room.
O Jezu, nie, no jakby to w ogóle jest inna...
<laughs>
Nie.
Tak, ale, ale to jest pośrodku. Z jednej strony to ma bardzo dużo miłych, pozytywnych elementów i ogląda się ten film tak, że z jednej strony robi mi się ciepło na sercu, a z drugiej strony mam takie blech.
Myślę, że najjaśniejszym punktem tego filmu są aktorzy i kreacje wykreowane przez chociażby Kate Hudson, przez Leslie'ego Odoma juniora, a Maddie Ziegler, pomimo te, można się kłócić z tym, czy cały film jest słuszny, czy jakby ona została słusznie obsadzona w tym, ale jeśli... Ale dobra, niech to ocenią ludzie, którzy się bardziej znają na tym temacie i którzy mają większe kompetencje do tego, żeby to oceniać. Ale wydaje mi się, że sama Maddie zagrała rolę, która, wiesz, szczególnie, że ona nie ma spektrum autyzmu, to była niesamowicie ciężka rola do zagrania.
Ona była dość, ona była autentyczna w tej roli, tak? Ona była bardzo, bardzo przekonująca i uważam, że to było bardzo ciężkie.
Tak.
To nie, to nie jest coś prostego do zagrania, więc jakby mimo wszystko jestem pełna podziwu dla tego, jak ona to zagrała.
Ona miała piętnaście lat w momencie, kiedy by, był nagrywany ten film.
Tak. I, i pomijając te sekwencje właśnie teledyskowe, gdzie ona przepięknie tańczy, bo jakby no to jest jej zawód i ona to robi, robi od zawsze, ale ta, ta rola, ta rola music naprawdę sprawiała, że patrzyło się na to z taką, z podziwem, tak? Z podziwem patrzyłam, jak ta aktorka radzi sobie z tą rolą. Cały czas w głowie miałam, hej, ona naprawdę jest doskonała w tej roli.
Zgadzam się. Na dobrą sprawę dla mnie ona mogłaby dostać. Pewnie gdyby nie kontrowersje w tym całym temacie, to ona by dostała nominację do, przynajmniej do Globów albo może później do Oscarów, bo to jest, bo to była naprawdę mocna rola.
Tak, ale absolutnie nie może dostać tego, bo jeżeli dostałaby nominację albo by wygrała, to na pewno, na pewno byłyby mocne kontrowersje, ktoś by się do tego przyczepił.
No.
Ale miejcie na uwadze to.
No i, no i nawet bym się nie, nawet bym się nie dziwił, no.
Nie, nie, absolutnie. Ale miejcie na uwadze, że to naprawdę jest dobrze zagrane, tak?
Podsumowując, ten film to jest pewna wizja artystyczna Sii, która dobrze, że powstała i warto obejrzeć ten film i się przekonać na własne oczy, ale myślę, że to powinien być zaczątek do dalszej dyskusji i ogólnie zgłębiania tematu autyzmu, żeby, poz- żeby jeśli ktoś nie zna problemów, z którymi mierzą się na co dzień osoby ze spektrum autyzmu, to myślę, że to jest dobry start i myślę, że to mógłby być dobry start dla takiej mainstreamowej publiki, która zacznie się interesować tym filmem i może tymi kontrowersjami. I hej, może to, że jest taki buzz wokół tego filmu, może, przyczy- może przyczyni się do czegoś dobrego, tak czy siak. To zdecydowanie nie jest film dokumentalny. Ten film zdecydowanie nie wyczerpuje tematu i pokazuje niektóre rzeczy w zły sposób. Dlatego warto samemu zgłębić temat w internecie, poczytać trochę więcej o spektrum autyzmu, o zaburzeniach i myślę, że na tym skończymy nasz odcinek.
Tak, dwunastego, może, dwunastego lutego, czyli w piątek, możecie sięgnąć po ten film na V O D i przekonać się sami, czy wam się podoba, czy nie, i zapraszamy do dyskusji pod naszym filmem.
Pamiętajcie, żeby wpaść na naszą grupę Pasażerowie Hype Trainu. Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście.
I pamiętajcie, że mamy nasz miesiąc filmów codziennie od poniedziałku do piątku. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.
Cześć!